Dzień dobry moi drodzy, witam Was dzisiaj w sobotnie południe i niestety muszę powiedzieć z przykrością, że chyba pora pożegnać lato już tak na dobre. Jak wyszłam z domu, to myślałam, że mi głowę urwie, jest straszny wiatr i zaczyna się robić na dworzu naprawdę zimno, więc myślę, że jeszcze trochę i będziemy musieli włączyć pompę ciepła. Oczywiście, że nie jesteśmy tym zachwyceni, no bo to oznacza, że wrócą duże rachunki za prąd, ale mam nadzieję, że teraz jak już mamy wszystko docieplone i jak w zeszłym roku dogrzaliśmy te mury, w zasadzie jeszcze w tym roku po prostu zimą, no to teraz nie będzie tak źle. Dzisiaj mała aktualizacja tego, co u nas się dzieje. Chciałabym Wam pokazać nasze wzmocnienie pod okap. W zasadzie nie jest ono już tutaj widoczne, pod tymi płytami karton gips się znajduje, natomiast możecie się cofnąć do kilka odcinków prędzej i zobaczyć, jak to wyglądało. Niestety to wzmocnienie nie jest zrobione dobrze, w sensie takim, że konstrukcyjnie jest ok, ale nie jest dostosowane po prostu do okapu, który będziemy mieli. Ale już Wam pokazuję, jak to wygląda. No dobra, więc tak prezentuje się aktualnie nasza dziura pod okap i już Wam tłumaczę, o co chodzi. Mianowicie, nasz okap, który będzie tutaj, ma tutaj zawisnąć, to jest okap, który ma około 39 cm, jeśli chodzi o średnicę całej tuby po zewnętrznej stronie. No i tym się sugerowaliśmy podczas jakby robienia tego wzmocnienia. No i myśleliśmy, że będzie spoko. Niestety <laughs> okazało się, no nasz błąd, że nie spojrzeliśmy dokładnie w instrukcję, że jakby ten stelaż montażu do zamontowania tego okapu, wrzucę Wam gdzieś tutaj rysunek techniczny, jak to wygląda, ma tam 20 parę centymetrów. Dziura, która jest w OSB pod tą płytą GK, ma średnicę 32 cm, a dziura tutaj w tej płycie GK ma około 28 cm. Oczywiście, jeśli chodzi o okap wyspowy, one są bardzo ciężkie. Ten nasz, który będziemy mieli, ma około 20 kg, więc jest to naprawdę sporo. I pamiętajcie, że sufit podwieszany tego nie utrzyma i po prostu się zawali, więc jeśli nie macie stropu, tak jak my, no to możecie zrobić wzmocnienie, tak jak my, tylko zachowując odpowiednie wymiary, bo my będziemy musieli niestety kombinować i poprawiać tą konstrukcję. To, w jaki sposób to zrobimy, to Wam pokażę, myślę, że w kolejnych odcinkach, bo po prostu czekamy, aż do nas ten okap przyjedzie. Oskar stwierdził, że po prostu chce mieć go na miejscu, nie bazować na rysunkach technicznych, tylko mieć go już w rękach, zobaczyć, jak to wygląda i wtedy po prostu to poprawi. Dzwoniliśmy od pana od rekuperacji, ponieważ tutaj jakby jest to średnica 16 cm, jeśli chodzi o samą rurę do okapu. Mamy ocieplenie jeszcze tej rury na zewnątrz, więc pan pozwolił nam Uciąć tą wełnę, która jest tutaj, podciągnąć po prostu sobie to ocieplenie. Ważne, żeby poniżej warstwy ocieplenia to zrobić, a powyżej warstwy ocieplenia tego jakby właściwego naszego sufitu ta izolacja została zachowana, także tak najprawdopodobniej też zrobimy. I to, o czym Wam chcę powiedzieć, o czym dowiedziałam się właśnie podczas zamawiania okapu, w ogóle okap będziemy mieli z Globalo i to, jakie wsparcie techniczne otrzymaliśmy. W ogóle czekamy jeszcze na informację, żeby się dowiedzieć, czy może z tą konstrukcją, <laughs> którą mamy teraz, da się coś wykombinować i nie trzeba będzie może tego poprawiać, w co wątpię, ale mamy jeszcze tutaj uzyskać odpowiedź. W każdym razie podpowiem Wam to, co nam podpowiedziano. Oczywiście ten etap, który już mamy teraz, jest zbyt późny na myślenie o takich rzeczach, ale chcę o tym powiedzieć, ponieważ może po prostu komuś to pomoże i ktoś jest na wcześniejszych etapach budowy. Więc jeśli chcecie, żeby Wasz okap był cichy, to zróbcie sobie właśnie średnicę tej rury do okapu minimum 16 cm, tak żeby później zredukować to do 15. Dzięki temu okap będzie miał możliwość jakby pracy na prawidłowych obrotach. Dzięki temu też będzie mógł osiągnąć taką gwarantowaną jakby głośność i wydajność, jak producent gwarantuje, ponieważ jeżeli ta średnica będzie mniejsza, okap będzie próbował nadrobić, tym samym będzie pracował intensywniej, mocniej, głośniej. Więc jeśli chcecie, żeby Wasz okap był cichy, to zwróćcie na to uwagę. My na szczęście mieliśmy fachową ekipę od rekuperacji, która o tym pomyślała za nas i rzeczywiście mamy tutaj FI 16 i nie będzie tutaj żadnych problemów w kwestii okapu. Możemy sobie okap dobrać jaki tylko chcemy, także jest to rewelacyjne. No i tak wspominam po prostu, żebyście wiedzieli, bo może jesteście na jakichś tam wcześniejszych etapach. Jeśli chodzi o przewody, które mamy tutaj wyciągnięte, no to oczywiście jest to przewód zasilający, żeby okap mógł w ogóle działać, ale jest też tutaj drugi przewód i jest to zwykła skrętka, która po prostu będzie dawała sygnał do rekuperatora i w momencie, kiedy okap będzie włączany, rekuperacja będzie się wyłączać i nie będzie zaciągać żadnych syfów z kuchni. Także jeśli chcecie sobie zintegrować okap z rekuperacją, no to taki przewód najlepiej sobie wyciągnąć. Ta skrętka idzie do rekuperacji. Skrętkę, która idzie do rekuperacji, mamy jeszcze tutaj w tej puszce, która jest umieszczona wyżej.
No i tak to po prostu wygląda. To, co się wydarzyło bardzo fajnego i wydarzy się właściwie już za moment, no to montaż kabiny, która stoi przed Wami, pięknie zapakowana, jeszcze jej nie rozpakowaliśmy, ponieważ chcemy to zrobić po prostu z naszym wykonawcą. Kabinę mamy z firmy Radaway. Pokażę Wam, jak już będzie zamontowana. Przyjechała na konstrukcji. Zobaczymy, czy nie ma banana, ale przyjechała naprawdę porządnie zapakowana, także mam nadzieję, że wszystko będzie spoko. Już nie mogę się doczekać efektu końcowego. No i z ciekawszych rzeczy, słuchajcie, dostaliśmy projekt mebli od naszego stolarza. Co prawda jest to projekt mebli, który bazuje na projekcie naszej łazienki. Wrzucę Wam gdzieś tutaj nasz projekt łazienki i teraz Wam wrzucę projekt od niego. Tak jak Wam już mówiłam, zresztą chyba wielokrotnie, tu będzie szafka 120 i my się zdecydowaliśmy na meble akrylowe. Słuchajcie, nie będę ryzykować ze zwykłą płytą, o ile tutaj bym się nie bała, tak tutaj, gdzie będzie wanna i tu miałaby być zabudowa do samej ziemi, naprawdę bałabym się, że nam to podpuchnie, zamoknie i nie chciałam ryzykować. Zastanawiam się jeszcze tylko, możecie mi podpowiedzieć, co uważacie na ten temat. Jak załatwić sprawę z uchwytami, bo tutaj myślę, że szafka na tip-on, na klik będzie spoko i będzie to taki minimalistyczny wygląd i no można powiedzieć, że ta szafka będzie trochę ukryta. Natomiast tutaj zastanawiam się, z tego względu, że wiem, że szafki na tip-on lubią się same otwierać, tym bardziej kiedy tutaj będziemy mieli szafkę powyżej lustro, nie wiem, jakoś bardziej przychylimy się do lustra i kolanami czy <laughs> inną częścią ciała po prostu dotkniemy tej szuflady i boję się, że ona będzie się otwierać. Dajcie znać, jakie macie z tym doświadczenia. Teraz są tak piękne uchwyty, że wydaje mi się, że naprawdę coś fajnego będzie można dobrać. No i też zastanawiam się, czy zrobić takie ranty i będzie to wyglądało delikatnie jak frezowanie. Oczywiście płyty akrylowej się nie frezuje, tylko płyty lakierowane można w ten sposób zrobić, ale można wysunąć jakby część płyty do przodu i szufladę cofnąć troszeczkę, dzięki czemu uzyskamy bardzo podobny efekt. Więc tutaj zastanawiam się jeszcze nad tym, no bo to jednak jest taki specyficzny styl, bardziej podchodzi mi pod taki klasyczny, ale myślę, że do tej łazienki całkiem by pasował. Także myślę, że za niedługo łazienka będzie skończona, jeszcze tylko montaż gniazdek. Za niedługo będę się też rozglądać nad jakimś lustrem, nad lampami tutaj. Jak widzieliście, kabina już przyjechała, tu zestaw <laughs> sprzątaniowy, bo co chwilę gdzieś coś trzeba czyścić. Także tak, słuchajcie, nie mogę się już doczekać, naprawdę coraz więcej się dzieje. Także jeśli interesują Was postępy nasze budowlane, a w zasadzie już niedługo mieszkaniowe, to zostawcie jakiś komentarz, łapkę w górę, żeby nas zmotywować do dalszego oglądania. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!